A kiedy zobaczy młodą kurczoneczkę, Boże docieniłe słówko niby kochanecka. Boże docieniłe słówko niby kochanecka. Licka jej runiane, perełkowe ząbki, a na synie sznur bursztynów i warkoczyk ludzki, a na synie sznur bursztynów i warkoczyk ludzki.
Dla ducha muzyka i inne przejawy dziedzictwa kulturalnego, dla ciała tradycyjne regionalne smakołyki. W Stawiskach odbył się festyn Siedem gmin w jednej krainie, zorganizowany przez Fundację Kraina Mlekiem Płynąca. Tworzą ją gminy Turośl, Nowogród, Zbójna, Grabowo, Mały Płock, Kolno i Stawiski.
Od założenia fundacji upłynęło 7 lat, bo w 2006 roku właśnie powstała fundacja i od tamtej pory działamy na terenie 7 gmin. Jak Państwo widzicie, gmina Mały Płock jest założycielem, w zasadzie inicjatorem powstania tej fundacji. Gmina Turośl, gmina Stawiski, gmina Zbójna, Nowogród, Grabowo. I tak od 2006 roku próbujemy działać na rzecz tej społeczności po to, żeby nam się wszystkim tu lepiej mieszkało i żyło. Przede wszystkim to udało nam się troszeczkę rozruszać ludzi. Coraz więcej powstaje kół, stowarzyszeń, którzy wychodzą z różnymi pomysłami, żeby coś wokół siebie fajnego zrobić, co będzie służyło też innym. Udało nam się zrealizować szereg inwestycji, takich jak poprawa takiej infrastruktury kulturalnej, czyli odnowa, renowacja, rozbudowa, budowa gminnych ośrodków kultury, obiektów sportowych, różnych miejsc spotkań integracyjnych. Obecnie to trwa nabór na małe projekty, z tych środków mogą korzystać stowarzyszenia lokalne, koła gospodyń wiejskich, domy kultury, no i samorządy. Niebawem ogłosimy nabór jeszcze na mikroprzedsiębiorstwa, ponieważ zostały nam co prawda niewielkie środki, ale jeszcze są, więc konkurs będzie. Różnicowanie w kierunku działalności nierolniczej też jakieś tam środki zostały, więc jeszcze jeden nabór będzie. Niemniej jednak te środki się już kończą. Będziemy teraz pracować nad kolejną lokalną strategią rozwoju, na realizacji której będziemy chcieli w przyszłym rozdaniu, czyli w latach 2014-2020 też korzystać ze środków unijnych i je realizować.
Gościnę uczestnikom festynu udzielił samorząd Stawisk.
Przede wszystkim to udział w stowarzyszeniu, udział w Fundacji Kraina Mlekiem Płynąca daje nam możliwość pozyskiwania niewielkich środków finansowych z Unii Europejskiej, które w innej formule nie byłyby do pozyskania. I tutaj tak, nie tyle gminy, co przedsiębiorcy z poszczególnych gmin, osoby fizyczne mogą korzystać z naszej pomocy i pozyskiwać środki, realizując swoje pomysły. A wiemy, że skoro ludzie realizują swoje pomysły w naszych gminach, no to przy okazji realizują nasze pomysły.
Za bardzo dobry przykład lokalnej aktywności uznał wojewoda podlaski Wojciech Dzierzgowski działalność fundacji.
Cieszę się, kiedy w takich wydarzeniach mogę uczestniczyć, a pragnę Państwu okazać moją wdzięczność, podziękowanie i zadowolenie, że także zaliczacie mnie do tej wspólnoty, która dzisiaj się gromadzi i ja mogę w niej uczestniczyć, czując Państwa akceptację i życzliwość. Za to bardzo serdecznie dziękuję. To Państwo zasługujecie na taki szacunek i uznanie, że potraficie Państwo zorganizować się w pewną strukturę, która daje szansę budowania wspólnot dla integracji społeczeństwa naszego regionu, naszych gmin, nawet kilku powiatów i potraficie Państwo wykorzystywać środki finansowe pochodzące z Unii Europejskiej poprzez działalność lokalnych grup działania oraz wspieracie Państwo różne inicjatywy, które wpisują się w programy realizowane na terenie naszego województwa i pragnę Państwu za Państwa aktywność, za Państwa społeczne działanie bardzo serdecznie podziękować.
Znakomitym miejscem na zorganizowanie tak dużej imprezy okazały się tereny sportowo-rekreacyjne w Stawiskach.
Ta impreza jest po to, żeby zintegrować wszystkie gminy, wszystkie 7 gmin, które wchodzą w skład Fundacji Kraina Mlekiem Płynąca. A dlaczego we wrześniu? Właśnie dlatego, że wszystkie imprezy przede wszystkim zawsze się odbywają gdzieś tam latem, wakacje, tych imprez jest dużo, a my na przekór wszystkiemu robimy we wrześniu i pogodę mamy taką jak latem, także jest super. Tutaj też jest dorobek artystyczny wszystkich gmin, kosze, plecionki, haftowane obrazy, wszystko, czym gmina się może pochwalić. Druga część już jest bardziej taka rozrywkowa i tu już wystąpią zespoły, zespół Zambrowa, zespół nasz ze Stawisk Waders, no i zespół z Podhala Baciary.
Głównym zadaniem Fundacji Kraina Mlekiem Płynąca jest wspieranie rozwoju należących do niej samorządów we wszystkich dziedzinach, od spraw gospodarczych po sport i rekreację.
Ola la, synu zatrzymała, kurcioneczka śpiewa. To ola, to ola, to ola. Siwy konik, siwy uzdecka jedwabna, to ola la, to ola la. Synu zatrzymała, kurcioneczka śpiewa. To ola, to ola, to ola.